Witam. Prezentację przeprowadzę na podstawie dwóch produktów. Jeden produkt to będzie odlew, drugi będzie przekładnią. Odlew będzie prostszym jakby produktem, bo będzie się składał tylko i wyłącznie z surowca i będzie wykonywany na jednym punkcie monitorowania, natomiast przekładnię zrobię z półproduktów. Czyli tak, zaczynamy od stworzenia punktów monitorowania. Standardowo tworzymy punkt monitorowania, my go nazywamy za zakup, zaopatrzenie. Tak naprawdę jest to punkt, który odpowiada za tak zwany BOM, czyli sprawdzenie, stworzenie listy materiałów, półproduktów potrzebnych do produkcji. Czyli wpisujemy symbol, nazwę, wybieramy punkt zaopatrzenia, zapisujemy. Drugi, który ja utworzę, to będzie odlewnia, tak? Teoretycznie to się powinno tam wyszczególnić na parę innych, ale ja tylko, że tak powiem, uproszczę to. Wybieram jakiś wzór wydruku, wybieram generowanie RW z potwierdzeniem ilości, czyli jest to tyle istotne, że oznacza to, że najpierw rozchód surowca powstaje w momencie wpisywania wyprodukowanej ilości. Zaznaczam listę składników, która służy do tego, żebyśmy mogli zmodyfikować na bieżąco zużycie surowca. To zapiszę. Dodam punkt cięcie. Także dodam listę składników, zapiszę. I dodam jeszcze punkt obróbka, który będzie końcowym produktem, czy punktem monitorowania dla przekładni. I tak, przechodzimy na listę składników. Warto pamiętać, że w przypadku, kiedy mamy otwartego Mozarta i subiekta i na bieżąco wprowadzamy do subiekta nowe kartoteki, to jeżeli się nam nie wyświetlają wprowadzone zmiany tutaj na ekranie, to należy kliknąć tutaj przycisk odśwież, to program zaczyta jeszcze raz po prostu kartoteki z subiekta. I tak jak mówiłem, zacznę od stworzenia odlewu.
Zaznaczam produkt, zaznaczam, gdzie jest robiony, tak. <laughs> Ustawię jakąś tam stawkę akordową. Tutaj zdefiniuję parametry, czyli czas przygotowawczy wykonania, czyli czas przygotowawczo-zakończeniowy i czas jednostkowy. A powiedzmy dużo damy. To są parametry wykorzystywane albo do liczenia czasu, pracy, kosztów pracy, albo do liczenia w harmonogramie, tak, bo chcę pokazać harmonogramowanie, czyli odtworzenie harmonogramu produkcji. Dodatkowo na zakładce dodatkowe możemy zdefiniować MPki, ewentualnie dodatkowe koszty produktu. Tu klikam zapisz, ponownie wchodzę, tak, klikam popraw, struktura. Struktura, dodaję składniki, tak, dodaję składniki, w tym przypadku będzie to jakiś tam wkład wcześniej, tak, bo to wiadomo, powinien być jakiś tam skład wprowadzony. I ustawiam, że odpad to będzie złom, tak, i ustawię, że ilość, że powstaje nam pół kilograma złomu, tak, który potem może być gdzieś tam wykorzystany do jakichś innych celów. Plus dodam operację odlewanie. Czy ja zdaję sobie sprawę z tego, że w przypadku tam odlewania to troszeczkę powinno być inaczej, tak, bo najpierw mamy przygotowanie wsadu, tak, czyli rozgrzanie tego wszystkiego, potem mamy wlewanie do form, tak, przygotowanie form i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no tutaj jakby to upraszczamy. Wybieram maszynę, na której to będzie. Nie wiem, zrobię tylko piec, tak, już tam kwestię zalowania i tak dalej, tak jak mówię, pominę na chwilę obecną. Aczkolwiek pewnie, żeby dobrze to przekazać użytkownikowi, to warto by było wspomnieć o tym, tak, że to można rozbić na tą kwestię przygotowania, na kwestię przygotowania wsadu, tak potem tego wlewania tego wszystkiego, czy odlewania tego bezpośrednio do form. Czyli mam strukturę, surowiec i operację odlewanie. Tutaj jeszcze tylko dopiszę, dodam ten piec do wykonywania, to zapiszę. To będzie nasz pierwszy produkt, tylko żeby to działało, to pierwszy jeszcze. Ja muszę zaimportować pracowników z subiekta. Po drugie, muszę ustawić kalendarz. Kalendarz ustawiam tak, jakąś jedną zmianę. Nazwę to zmiana 1. Żeby zaznaczyć, kiedy zakład pracuje, tak? Będzie to mi potrzebne do obsługi zleceń produkcyjnych. Tak, tu mamy ekran zlecenia. Jak klikniemy prawym przyciskiem myszy w nagłówku, to wyświetla mi się menu podręczne. I z tego menu ja wybiorę informację data przyjęcia, data wysyłki, ilość planowana i produkt główny, nazwa. Tak. Kliknę prawym, kolumny, auto dopasuj, żeby mi to się rozszerzyło. Warto pamiętać, żeby nacisnąć przycisk zapis wyglądu okna, żeby on to zapamiętał przy następnym logowaniu. Teraz co? Klikam, daję nowe zlecenie, wybieram odlew, tak, ten produkt, jeden jedyny. Wybieram, że to robię na magazyn, wpisuję tam jakieś słuszne ilości, zapisuję, robię bilansowanie. Bilansowanie służy do tego, żeby program sprawdził, czy mamy odpowiednią ilość surowców, założył rezerwację na to surowce oraz utworzył podzlecenie na półprodukty. Na razie się na tym nie będę skupiał, to potem pokażę nam na przykładzie drugiego produktu. Tu kliknę wyjdź. Tak, w tle wystawił dokumenty. Zmienił nam się kolor, czyli oznaczył, że rozpoczęliśmy wykonywanie podzlecenia, ale nie zakończyliśmy. Pojawiła się też literka W. To jest jedno. Drugie, teraz jak kliknę prawym przyciskiem myszy, mogę wyświetlić harmonogram, tak?
Pojawi nam się harmonogram. Trochę wyszedł tutaj małej rozdzielczości, to ten film nagrywam, także dużo nie widać, ale widać, tak? Jest jeden piec, widzimy, mamy początek zlecenia, tak na poszczególnych dniach porozbijane. Jak schowam tę operację, widać więcej. Jakbyśmy tutaj mieli więcej zasobów, czyli maszyn, tak? Czyli oprócz pieca mielibyśmy formy, mielibyśmy jakieś właśnie stanowiska do obróbki i tak dalej. To wszystko program by potrafił po prostu stworzyć taki harmonogram, przeskakując pomiędzy poszczególnymi, że tak powiem, etapami produkcji. Jak kliknę zapisz, jakby ciekawsza informacja, taka bardziej przy rozbudowanej dużej ilości zleceń produkcji, ciekawsza informacja, tak, mamy początek, koniec poszczególnych, wykonania poszczególnych jakby etapów, tak, mamy w sumie kiedy się to zaczyna, tak, którego dnia i kiedy się kończy, mamy, że całe zlecenie skończy się 27 listopada o godzinie 15:43, tak, przy założeniu, że nie będzie jakichś tam problemów. To sobie zamykam. I teraz stworzę drugi produkt. Przekładnię. Ta przekładnia będzie się składać po pierwsze z stali, która będzie przecięta do odpowiednich wymiarów, tak, czyli biorę cięcie, zapisuję, poprawiam, tak, ustawiam tą stawkę jakąś tam 5 zł, 5 zł i 50. Wejdę w strukturę. Tego nie będę już chciał harmonogramować, także nie będę tutaj wchodzić, żeby lepiej było widać strukturę. Tu już tego nie będę harmonogramować, także wejdę tutaj składniki, dodam stal, nie przyciętą, tylko muszę dodać stal surową. Tak, powiedzmy tam 2 kg. Tutaj też zrobimy, że nam powstanie jakiś złom. Tak, zamknę. Tu wyjdę. Dodam operację cięcie. Zapiszę. Dalej mamy przekładnię surową.
Czy ja chcę przekładnię surową? Tak, bo ja zapomniałem jeszcze o jednym punkcie monitorowania. Ten punkt monitorowania. Obróbka. Produkt końcowy będzie nam powstawał na wykończeniu, tak? Czy ja dodam jakąś tam obróbkę, czy to cieplną, czy chemiczną, tak? Czy jakieś tam uszlachetnianie, coś takiego. I to będzie, zakładam, że wykonywane na punkcie, który miał obróbka, tak? To można jakby rozbić na poszczególne etapy. <clears throat> No i tak. Czyli mamy przekładnię surową. Przekładnia surowa składa się będzie wykonywana na obróbce i składa się z tego pociętego kawałka. Zapisujemy. I jeszcze mamy tak wykończenie. Strukturę dodaj przekładnia surowa, tak? Czyli mamy taki kilkuetapowy produkt, tak? Jeszcze dodam tu operację pod tytułem dodaj obróbka, obróbka skrawaniem, nie wiem. No, nie wchodząc w szczegół, obróbka. <clears throat> Tak mam utworzony produkt. W następnej części pokażę po prostu jakby realizację i kwestie raportów i tym podobnych rzeczy.